Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu Czary.pl i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od 13 do 19 marca 2017 roku. W tym tygodniu bardzo ważne układy planetarne na niebie. Na początku tygodnia Merkury przejdzie do znaku Barana, a to bardzo dobra wiadomość dla tych, którzy podpisują umowy, podróżują, zajmują się handlem i chcą nawiązywać nowe kontakty, ponieważ Merkury w znaku Barana sprzyja szybkim biznesom, szybkim decyzjom, sprzyja osobom, które szukają pracy i ogólnie Merkury w Baranie od poniedziałku sprawi, że będziemy bardziej energiczni, bardziej chętni do spotykania się z ludźmi. Im dalej tydzień będzie się rozwijał, tym aura będzie troszeczkę poważniejsza. W piątek czeka nas kwadratura Słońca z Saturnem, a to taki aspekt na niebie, kiedy nie wszystko się od razu udaje, trzeba być cierpliwym, trzeba być wytrwałym i w tym tygodniu musimy się nastawić na to, że nie wszystkie rzeczy zaplanowane udadzą się, ponieważ kwadratura Słońca z Saturnem sprawia, że zawsze coś nam stanie na drodze. Więcej wysiłku trzeba będzie włożyć w to, co normalnie robimy szybko i bez problemu. I też jeżeli chcemy załatwiać różne sprawy urzędowe, oficjalne, kwadratura Słońca z Saturnem sprawia, że będziemy musieli więcej donosić papierków, dokumentów, więcej się starać, bardziej się przebijać. I to jest gorszy tydzień, żeby załatwiać nowe sprawy lub rozpoczynać nowe przedsięwzięcia, bo wszystko będzie o wiele trudniej niż zwykle. W weekend za to już bardzo dobra aura. W sobotę Merkury ustawi się w koniunkcji z Wenus, a to znak, że w weekend spędzimy miło, sympatycznie. Jest to dobry czas, żeby wyjechać, spotkać się z przyjaciółmi i też weekend bardzo dobry, szczególnie sobota dla osób, które szukają swojej drugiej połówki. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce w tym tygodniu będą bardzo energiczne i bardzo przebojowe. Szczególnie barany w tym tygodniu mogą korzystać z dobrego wpływu planet, ponieważ Merkury od poniedziałku znajduje się w ich znaku zodiaku, a to oznacza, że barany mogą liczyć na dobre wiadomości, będą lepiej postrzegane w sprawach zawodowych czy szkolnych i to jest dobry tydzień, żeby się odzywać, spotykać z ludźmi, bo dużo dobrego z tego wyniknie. Lwy natomiast w tym tygodniu będą bardziej ostrożne w nawiązywaniu kontaktów, bardziej będą liczyły i polegały na osobach, które dobrze znają. To jest dobry tydzień, żeby odnawiać stare kontakty, spotykać się z ludźmi, którzy coś dla Was znaczą, a w weekend dla lwów bardzo dobra aura uczuciowa.
Strzelce natomiast w tym tygodniu mogą poczuć, że ważne sprawy właśnie w tym tygodniu trzeba załatwić. Kwadratura Słońca z Saturnem sprawi, że strzelce, szczególnie te, które urodziły się pod koniec znaku zodiaku, pod koniec znaku swojego, czyli w połowie grudnia i między 15 a 20 grudnia, mogą w tym tygodniu mieć dużo poważnych obowiązków do zrobienia. Pamiętajcie, strzelce, to jest taki tydzień, że lepiej się nie pomylić, lepiej nie wycofywać się z ważnych planów, bo to jest taki tydzień, który przesądzi, czy Wam się dalej będzie dobrze wiodło, czy będziecie musieli się wycofać z pewnych rzeczy, które są dla Was za trudne. Natomiast wiadomo, strzelce zawsze mają dużo sił, więc dadzą radę. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą dobrze wykorzystywać dany im czas. Szczególnie byki będą w tym tygodniu bardzo dobrze zorganizowane. To jest dobry tydzień, żeby zająć się dietą, zająć się swoim zdrowiem i ogólnie pomyśleć o już wiosennych porządkach. Panny natomiast w tym tygodniu będą bardzo zapracowane. Ta kwadratura Słońca z Saturnem na niebie sprawi, że pewne osoby będą jakby domagać się od Was pewnych ważnych rzeczy czy zobowiązań. Pamiętajcie, nie możecie brać za dużo na swoją głowę i w drugiej połowie tygodnia pamiętajcie o odpoczynku i relaksie też dla siebie. Koziorożce natomiast w tym tygodniu mają przed sobą bardzo dobry czas na sprawy finansowe, załatwianie spraw w bankach, w urzędach. Ta kwadratura Słońca z Saturnem nie jest zbyt korzystna dla większości znaków zodiaku, ale dla koziorożców może przynieść poważne propozycje, poważne szanse, które koziorożce będą miały wykorzystać. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki w tym tygodniu będą bardzo przebojowe i bardzo dużo w ich życiu zacznie się nowych rzeczy dziać. Bliźnięta w tym tygodniu poznają nowe osoby, ale też dostaną ciekawe propozycje, ciekawe spotkania, które mogą w przyszłości wpłynąć pozytywnie na Wasze losy zawodowe. Wagi natomiast mają w tym tygodniu dobrą rękę do ludzi. Merkury, który od poniedziałku ustawi się naprzeciwko Waszego znaku zodiaku, sprawi, że pewne sprawy dotyczące umów, nowych okazji zawodowych czy spraw uczuciowych ruszą do przodu, tylko poczekajcie jeszcze ten tydzień, przeczekajcie, ponieważ nie jest to dobry tydzień na podpisywanie takich długoletnich umów, ale już ten tydzień przyniesie dobre jakby rokowania w ważnych sprawach. Wodniki natomiast w tym tygodniu będą bardziej odpoczywać, bardziej zajmować się swoim hobby. To jest taki czas, kiedy lepiej się schować, przeczekać. Jeżeli coś trudnego jest na waszej drodze, nie walczcie, tylko poczekajcie do następnego tygodnia, kiedy będzie bardziej sprzyjająca dla was aura. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby w tym tygodniu będą bardzo wspierane przez bliskie osoby i poczują się bardzo dobrze i lepiej niż przez ostatnie tygodnie. Szczególnie raki w tym tygodniu mogą liczyć na wsparcie nie tylko bliskich, ale innych osób i to jest dobry tydzień, żeby wyjechać, żeby troszeczkę odpocząć i znaleźć jakieś nowe hobby. Skorpiony natomiast w tym tygodniu będą bardzo dobrze zorganizowane, bardzo chętnie będą pomagać innym, natomiast w drugiej połowie tygodnia powinny wziąć się za sprawy zawodowe, bo przed Wami bardzo ważna szansa. Ryby natomiast w tym tygodniu troszeczkę poczują taką nutkę melancholii. Słońce, które ustawi się w kwadraturze do Saturna, będzie bardzo silnie działać na wasz, ten Saturn będzie silnie działać na wasz znak zodiaku, a to oznacza, że musicie bardziej realistycznie podchodzić do życia, nie bujać w obłokach. Pewne sprawy mogą się przeciągać, mogą być trudniejsze dla Was, ale byle wytrzymać do piątku, potem już o wiele łatwiejsza aura. Nie forsujcie na siłę jakichś rozwiązań, do których nie jesteście przekonani. Wszystkim przedstawicielom znaku zodiaku życzymy udanego tygodnia, a po więcej horoskopów i wróżb zapraszam na www.czary.pl.